Witam wszystkich, tutaj Ulat. Dzisiejszy filmik to druga część nagrania, kiedy wraz ze Sławkiem biegamy w ramach dwójki snajperskiej. Tych, co nie widzieli części pierwszej, informuję, że w grze poza nami są dwie duże drużyny, które walczą o dwa punkty w terenie. Jak do tej pory udało nam się upolować jeden cel, czyli sowę, aktualnie polujemy na Oskara, a w międzyczasie jeszcze zajęliśmy jeden punkt. Dla zainteresowanych link do części pierwszej będzie w opisie. Właśnie wracamy do gry po ostatniej śmierci i przechodząc przez naszą ulubioną górkę trafiamy na dwóch przyczajonych przeciwników. Nie widzą nas.
Podbiegamy i na auto.
Przeciwnik jest blisko, a teren jest jaki jest, więc zamiast kombinować z bronią długą, wyciągamy pistolety i załatwiamy sprawę na szybko.
Ogień. Ty to nie Oskar tam pytał, czy mają, mają flagę?
Na polanie przed nami kręci się masa przeciwników, ale nie jesteśmy w stanie określić, czy jest tam Oskar, czy nie, więc schodzimy niżej i spróbujemy coś tam ustrzelić. A nuż widelec się uda.
O! Gdzieś przy mnie trafił w gałąź.
Może bym gościa zdjął, gdyby nie te cholerne krzaki. O kurde, Oskar idzie.
Ty Oskar!
Nie dość, że mam niewygodną pozycję, to jeszcze nie mogę się przebić przez te krzaczki, ale na szczęście Sławek ustawia się i zdejmuje Oskarka ładnym, celnym strzałem.
Ty Oskar! Ale się udało! Dobra, losuj. Taki jesteś, że kolegów potrzebujesz wołać?
Okej, i losujemy kolejne zlecenie. Teraz to jest Kuchta.
Już raz go zdjęliśmy przed chwilą w plecy.
To jeden z tych, co zdjęliśmy go przed chwilą z pistoletów, więc raczej jest daleko.
No i koleżeńskich zawodów ciąg dalszy. Kto pierwszy trafi? Tym razem był to Sławek.
Dostał mój.
Mój.
No jak?
No mój.
Zacząłem tak ładnie i dostał.
Mi też.
No kurwa.
To nasz. Najłatwiej.
Kurwa, no z tobą to się nie da. Wszystko kradnie. Też widzę.
Odległość pi razy około osiemdziesiąt metrów i nie widać nawet pełnej sylwetki. Cel raczej trudny. Przedzieramy się przez krzaczowisko, a na nasze plecy wchodzi przeciwnik. Gęste krzaki ratują Sławka, a cel zdejmuję ja. No przebicie się przez to jest po prostu chyba niemożliwe.
Tu ulat na kuchtę. Dostałem?
Tym razem respimy się na drugim respawnie, czyli praktycznie z drugiej strony mapy. Polujemy na Kuchtę, a jego drużyna ma bazę właśnie w tej części mapy.
Kuchta to jest jeden z tych, co żeśmy ich pistoletami ciachnęli.
Niestety nie wiemy też, że druga drużyna właśnie zdominowała praktycznie cały teren i nie ma co tu na niego czekać. Ale my czekamy.
Widzisz tam kogoś z drugiej strony?
Pozostałych przeciwników ignorujemy w miarę jak nas nie zobaczą, bo nie jest nam to po prostu do niczego potrzebne. No i niestety, najpierw przeciwnicy wypatrzyli Sławka, a teraz mnie.
Dostał!
Kuchty nie udało się upolować i skończyła się gra.
Dostał! Dostał, dostał!
Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie i zapraszam ponownie.